Szanowni Państwo, otwieram trzydziestą pierwszą sesję Rady Miejskiej w Tuchowie. Czy ktoś zgłasza interpelację? Proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Wysoka Rado, Szanowni Państwo. Kilka dni temu na budynku przystanku w Lubaszowej pojawił się napis do sprzedania. W związku z tym proszę o odpowiedź na następujące pytania. Pytanie pierwsze. Czy oferta ta oznacza likwidację naszego przystanku? Pytanie drugie. Kto i dlaczego sprzedaje ten budynek? Pytanie trzecie. Czy możliwe jest spotkanie z przedstawicielem firmy sprzedającej dawną własność P K P w celu dokładnego wyjaśnienia tej sprawy? Przepraszam, ale troszkę przeszkadza mi ten aparat.
Ja tradycyjnie już chciałbym przedstawić informację na temat działalności Ochotniczych Straży Pożarnych w dwa tysiące dwunastym roku. Ogólna liczba pojazdów na terenie gminy na trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwunastego roku to czternaście sztuk. Tutaj chciałbym zaznaczyć, że te informacje to jest stan na trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwunastego roku. Jedna informacja zostanie uzupełniona o jednym z pojazdów za chwileczkę. Samochód, jeden samochód specjalny, samochód drabina o wysięgu trzydziestu metrów. Tutaj ważna informacja, samochód w ubiegłym roku w grudniu, końcem grudnia uległ bardzo poważnej awarii. W tym momencie kończą się prace związane z przygotowaniem tego samochodu do ponownego wprowadzenia do podziału bojowego. Ważna informacja, te, te prace są wykonywane bez, można powiedzieć, naruszania budżetu gminnego, czyli wykonujemy to we własnym zakresie, a także we współpracy z Komendą Miejską i Komendą Wojewódzką. Samochód ciężki jedna sztuka, samochód średni sześć sztuk, samochody lekkie również sześć sztuk. Dodatkowa informacja, w grudniu dwa tysiące dwunastego roku jednostka z Ochotniczej Straży Pożarnej w Dąbrówce Tuchowskiej zakupiła w Austrii samochód marki Steyr. Został on sfinansowany ze środków jednostki w Dąbrówce Tuchowskiej w całości. Pojazd z roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego posiada zbiornik wodny o pojemności dwóch tysięcy litrów. Został wprowadzony do podziału bojowego początkiem tego roku i tutaj pozwolę sobie wrócić. Zasili on grupę samochodów średnich. Nie został w tym momencie żaden samochód, nie zostanie żaden samochód usunięty. Będzie tutaj zmiana siedem sztuk samochodów średnich. Do eliminacji gminnych awansowali uczniowie, którzy w eliminacjach środowiskowych zajęli trzy pierwsze miejsca w trzech kategoriach wiekowych. Na terenie naszej gminy praktykowane było do tej pory dwie kategorie, mianowicie szkoły podstawowe i gimnazja. I tak również było w ubiegłym roku. I do eliminacji gminnych awansowały pierwsze trzy osoby z każdej, z każ-, z każdych eliminacji. Tutaj taka ważna informacja, bardzo budująca, mianowicie, że poza jedną szkołą, Szkołą podstawową w Buchcicach. Wszystkie szkoły włączyły się po raz pierwszy. Włączyły się w przeprowadzenie eliminacji środowiskowych. Tutaj od razu chciałbym podziękować dyrektorom szkół za, za zaangażowanie i za pomoc w organizowaniu tych eliminacji. Eliminacje powiatowe. Termin miejsce trzydziestego marca dwa tysiące dwunastego roku. Tutaj bardzo miła informacja. W grupie szkół podstawowych pierwsze miejsce i trzecie miejsce to nasi przedstawiciele. Z tego Adrian Kras, który zajął pierwsze miejsce, awansował do eliminacji wojewódzkich. Eliminacje wojewódzkie dwudziestego kwietnia dwa tysiące dwunastego roku w Szkole Aspirantów Państwowej Straży. Niewiele zabrakło. Czwarte miejsce na szczeblu wojewódzkim. Dla Adriana tutaj ważna informacja. Adrian uczestniczył pierwszy raz w ogóle w tym turnieju. On wcześniej nie brał udziału w grupie szkół podstawowych. W tym roku przeszedł już do grup gimnazjalnych. Gminne zawody sportowo-pożarnicze. dwudziestego szóstego sierpnia dwa tysiące dwunastego roku na boisku sportowym w Burzynie. Tutaj wielkie podziękowania dla mm, pana sołtysa, i, a także dla jednostki miejscowej oraz y, wszystkich osób, które pomogły zorganizować, zorganizować te zawody.
Wymagania ustawy o finansach publicznych, jak my to mówimy, wymagania pana ministra Rostowskiego są bardzo duże w stosunku do samorządów, dlatego staramy się ograniczać deficyt, aby mieć także pewne możliwości inwestycyjne na lata następne, ponieważ wyniki budżetu z lat dwa tysiące jedenaście dwa tysiące trzynaście rzutują na możliwości także nasze w roku dwa tysiące czternastym, gdy wszystkie przepisy dotyczące właśnie tego indywidualnego wskaźnika zadłużenia dla gmin będą miały zastosowanie. Jeszcze chciałbym zwrócić uwagę na jedną kwestię, mianowicie na coraz większy spadek dochodów własnych, jeżeli chodzi o udział w budżecie. Budżetu Państwo pamiętacie być może, że na początku budżetu, gdy przedstawiany był projekt, udział dochodów własnych kształtował się w wszystkich dochodach budżetu kształtował się na poziomie około dwudziestu pięciu procent, natomiast budżet zamknął się po stronie dochodów własnych kwotą dwadzieścia trzy procent. Ja
W ostatniej komisji poruszony był temat przedszkoli. Panie dyrektorki powiedziały nam, jak wygląda sytuacja w przedszkolach. I, szanowni Państwo, najgorsza sytuacja jest w Tuchowie. Brakuje pięćdziesiąt miejsc dla dzieci w przedszkolu. Jest to poważna, poważny problem rodziców, którzy obydwoje pracują i nie mają z kim dzieci zostawić. Tutaj na komisji były Były powiedziane takie zdania, że powstaje nowy oddział w Siedliskach, że będzie zwiększona liczba godzin w Buchcicach. Trzeba się cieszyć z tego, bo to służy mieszkańcom naszej gminy, ale problemu w Tuchowie nie rozwiązuje. Ten problem nadal w Tuchowie jest.
pięćdziesięcioosobowy deficyt w przedszkolach to nie jest tak duży, gdybyśmy popatrzyli na inne gminy, gdzie tych miejsc brakuje bardzo, bardzo wiele. Natomiast
Szanowni Państwo, ostatnio przeszedłem się na stację P K S u w Tuchowie. No i muszę stwierdzić, że niestety ta stacja wygląda no, bardzo źle. Przede wszystkim te wszystkie konstrukcje metalowe są zardzewiałe, wymagają remontu. Jedna wiata starsza jest no, w bardzo opłakanym stanie. Bardzo bym prosił, żeby przy tych porządkach wiosennych ująć tak samo ten dworzec P K S u. Przyjeżdża mnóstwo ludzi, przejeżdża przez to, to jest jednak, no, to, to nie może tak wyglądać.
W tamtym roku był to dość poważny, poważny ten problem poruszany odnośnie ulicy Tarnowskiej, chodnika i przejścia dla pieszych. Jak ta sprawa wygląda w tym roku? Czy zostały podjęte jakieś działania? Czy są jakieś wiadomości od, od zarządcy dróg wojewódzkich? Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, panie burmistrzu.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Panie Radny, ja informowałem dokładnie na sesji, gdy padło takie pytanie wcześniej, jakie działania zostały podjęte. Tu nie trzeba. Takie zapytania co miesiąc odnośnie chodnika na ulicy Tarnowskiej będą kwitowane z mojej strony jednakową odpowiedzią albo informacją o tym, że na razie nic się w tej kwestii nie zmieniło. Dziękuję.
Ja chciałem pana burmistrza przeprosić, że tak o to pytam, ale to mieszkańcy spotykając mnie, zadają mi to pytanie i dlatego też chciałem informację na ten temat. A pan burmistrz wie chyba, że to jest jednak newralgiczny punkt w tamtym miejscu, tam się wydarzyło kilka wypadków i, i dlatego to jest taka pilna sprawa. Dlatego proszę mnie też zrozumieć, jestem radnym tamtego okręgu i dlatego ta, ta sprawa y, dla, mnie dotyczy osobiście i, i ją poruszam. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo. Wszystkim za udział w sesji. Zamykam trzydziestą pierwszą sesję Rady Miejskiej.
Janusz Łukasik. W wyborach do samorządowych startowałem z własnego komitetu Solidność i Prawość. Jestem drugą kadencję radnym Rady Miejskiej w Tuchowie. W naszej gminie bardzo dużo jest realizowanych dobrych rzeczy. Jest jednak wiele jeszcze do zrobienia. Duży problem w naszej gminie to jest sprawa wodociągu. W mieście brakuje jeszcze wody bieżącej w wielu miejscach, a problem w ostatnim czasie się, się uwydatnił jeszcze bardziej, dlatego że był rok suchy i tej wody bieżącej mieszkańcom brakowało. W naszej gminie Taki duży, duży problem, który wymaga pilnego rozwiązania, to są drogi. Jest wiele dróg, które są w tragicznym stanie i bardzo ważne jest, żeby, żeby te, te, te drogi naprawić. Są podjęte działania, tylko jednak no, te, te działania są jeszcze niewystarczające na to, żeby, żeby poprawić tą sytuację.
Mówił Pan, że Pan jest praktycznie jednoosobową opozycją, a tutaj widzę, że głosowania przebiegają w ten sposób, że jednogłośnie przegłosowujecie Państwo wszystkie uchwały. Czy tak zawsze jest?
To znaczy nie, no ja, choć jestem w opozycji, gdy y, uważam, że uchwała jest, służy rozwojowi gminy, głosuję za, ale było kilka uchwał, które głosowałem przeciwko. Tak było, y, gdy była podjęta uchwała o zwiększeniu ilości miejsc sprzedaży alkoholu. Ja wtedy jako jeden byłem przeciwko temu tutaj u nas w gminie. Dwóch radnych się wstrzymało wtedy od głosowania. Są też takie uchwały, które no, jestem za tym, żeby one były wdrażane i dlatego głosuję za.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.